Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was serdecznie w kolejnym filmie i dziś mam nadzieję, że rzeczywiście będzie krótko, bo temat jest dość krótki. Zapraszam na film. Tak jak na wstępie powiedziałem, mam nadzieję, że dziś będzie krótko, a ponieważ dzisiaj będzie krótko, to od razu na wstępie powiem, nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj, dziękuję bardzo. Yy, o czym dzisiaj będzie mowa? Dzisiaj, jak widzicie, tutaj na moim warsztacie stoi szafka, yy, która będzie wyposażeniem łazienki. Yy, górne, jak widzicie, szuflady są dość krótkie, dlatego, ponieważ w tym miejscu za tymi szufladami ma pojawić się oczywiście syfon, oczywiście yy, zaworki baterii i tak dalej, i tak dalej. I żeby nie kombinować z wycięciami w szufladzie, jest ona po prostu zrobiona ciutkę płytsza. Yy, Zastosowany system to Merivobox. Dolna szuflada będzie to tradycyjna szuflada z relingiem o wysokości tak zwanej E, natomiast na górnej szufl- górna szuflada będzie to wysokość K, bez żadnego relingu, z jednym uchwytem. Front dość wysoki, ale mam nadzieję, ponieważ przy dużych szufladach tam to się sprawdza, więc i tutaj mam nadzieję, że przy jednym mocowaniu, a mimo wszystko takim froncie, yy, będzie to sobie działać. Ale właśnie, ponieważ mam dość krótkie prowadnice, one są niby do czterdziestu kilogramów, tak? Bo one mają takie same obciążenie dynamiczne, statyczne, nie jestem pewny, o jakim tutaj mowa. Prowadnica trzysetka, jak widać, jest dość krótka, szafka jest szeroka, więc yy, za sugestią Bluma stwierdziłem, że zastosuję do tego synchronizację. Yy, więc jeżeli chodzi o zestaw do synchronizacji, do Merivoboxów, jest to taki właśnie woreczek. W skład tego zestawu wchodzi po pierwsze drążek synchronizujący. Yy, jego sobie na razie odłożymy na bok, bo on nam będzie mniej potrzebny. Otworzę worek i wysypiemy zaraz zawartość worka i omówimy, co w nim się znajduje. Worek otwarty, wysypujemy zawartość worka. I co my się tu się znajdują? Zębatka lewa i prawa. Tutaj od razu znajdziecie oznaczenie. Jak widzicie, tu jest prawa. Tu możecie zobaczyć sobie, że jest lewa, więc łatwo je zidentyfikować. One są jeszcze potem do przycięcia. Znajduje się instrukcja obsługi, yy, więc zawsze można i warto do niej zajrzeć. Do tego mamy dwa zabieraki i powiem szczerze, że to są takie zabieraki jak do y, tiponów, y, Merivoboxowych. I zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy skoro wykorzystujemy to tutaj, to czy możemy użyć Tipona? Wydaje mi się, że możemy. Zaraz Wam pokażę. Mam tutaj drugą szafkę, w której to już mam zamontowane i wydaje mi się, że to będzie również w razie czego mogło działać z Tiponem. Do tego są takie y, zębatki do synchronizacji na koniec y, prowadnicy to zakładamy. Tu są końcówki do synchronizacji i zabezpieczenia do synchronizacji, więc dużo tego nie ma. No i oczywiście drążek synchronizujący. I od czego zaczynamy? Zaczynamy od montażu tych właśnie oto zabieraków, takich jak dla Tiponów. Jeżeli chodzi o montaż zabieraków, wykonuje się go bardzo prosto. One są uniwersalne, czyli i lewy, i prawy zawsze pasuje. I tutaj, jak sobie teraz przyjrzycie się, na samej prowadnicy jest tutaj taka strzałeczka i w tą strzałeczkę musimy wsunąć właśnie tą blachę i ona się nam obraca. Tu jak przyjrzycie się, tu pod spodem jest taka łezka i jak w tą łezkę wchodzi ten bolec, to on się tam ładnie klinuje i jedyne co potem musimy zrobić, to klik. I to już jest zamontowane. I to samo robimy z drugą stroną, czyli szukamy strzałki. Strzałka tutaj jest, wkładamy zabierak i to jest done. W dalszym etapie montażu tej właśnie y, synchronizacji potrzebujemy zamontować te właśnie elementy plastikowe. Je montujemy na koniec prowadnicy. One również mają oznaczenie lewe i prawe. Tu jest taki dynks, jak się przyjrzycie na końcu, o ten tu. I ten dynks wprowadzamy tutaj w dziurę, która znajduje się w tym miejscu. Tu, o, tu teraz ją widać na tle. To wchodzi w tamtą dziurę i montaż tego odbywa się w sposób następujący. Bierzemy tylko lewy, trzeba sobie tu otworzyć. Wkładamy tego bolca w tą dziurę i teraz musimy trafić tym na koniec prowadnicy. O, tak żeby to było pionowo. I jak już to założymy, tą pomarańczową wajchą zaklikujemy i to już siedzi. Analogicznie robimy dla strony prawej. Może Wam nie zasłonię, jak będę to montował, więc wysuwam sobie prowadnicę, yy, wprowadzam ten pierdolnik w tą dziurę tam. Teraz próbuję zamontować to pionowo, doklikuję tym pomarańczowym i tyle ogarnięte. Następny krok to montaż tych listew synchronizujących. I te listwy montujemy w sposób następujący. Wysuwamy sobie prowadnicę.
I teraz tutaj mamy takie dwie zapadki. Jest jedna i druga. I te zapadki muszą trafić w te dwa otwory. W ten tutaj e, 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 i ten tutaj. Tak to jest, jak się patrzy na ekran i próbuje się sterować swoją ręką. Więc w te dwa otwory próbujemy trafić. Na początku ten pierdolnik jest tutaj tak zablokowany. Tu jest takie przetłoczenie, pewnie chodzi o to, żeby tego nie zgubić, ale to musimy sobie przepchnąć. Na koniec wprowadzamy zębatkę do tego prowadnika i te dwa dynksy, które Wam pokazywałem, wklikujemy tutaj w ten zabierak i on sobie musi wkliknąć. Mam nadzieję, że było słychać. No i tutaj jeszcze ten pierdolnik na końcu. Dojeżdżamy i on też ładnie tutaj się chowa nam do prowadnicy i w sposób taki właśnie wklikujemy go również na końcu prowadnicy. Ot i jedna strona zrobiona. Teraz montuję stronę drugą, jeżeli chodzi o ten zabierak, więc tak jak mówiłem, pokonuję opór z tym dinksem. Wysuwam prowadnicę, wprowadzam tą listwę synchronizującą, tą zębatą do tego plastiku, który zamocowałem na końcu samej prowadnicy. Wprowadzam te dwa plasticzki do zabieraka i wklikuję. I tutaj z tej roboty prawie zrobione. Jeszcze ten plastik na samym końcu też musi zostać wpięty. Więc tutaj już zostało zrobione. Teraz zostało jeszcze tylko zamocować drążek synchronizujący. Więc najpierw muszę e, dociąć listwę, e, czy listwę, drążek synchronizujący. Drążek synchronizujący to jest we, głębokość wewnętrzna minus dwieście trzydzieści jeden milimetrów. A w moim przypadku yy, ta odległość, jeżeli chodzi o ten drążek synchronizujący, to jest tysiąc siedemdziesiąt dwa minus trzydzieści sześć, głębokość, yy, szerokość wewnętrzna to jest tysiąc trzydzieści sześć milimetrów i odejmuję od tego dwieście trzydzieści jeden, to jest, co mi daje osiemset pięć milimetrów i taki właśnie odcinek sobie odznaczam na drążku i docinam. Docinam przy pomocy dziadowskiego brzeszczotu, gdyż azaliż innego nie mam. I ch- strzelił, choinki nie będzie.
Oczywiście prawdopodobnie do przycięcia tego lepszym narzędziem byłaby na przykład ukośnica. <laughs> Raczej na pewno. Yy, tylko po prostu nie chce mi się jej wyciągać, zmieniać tarczy i tak dalej, więc a ponieważ mam do docięcia dwa drążki, to szybciej było mi to zrobić brzeszczotem, gdyby nie to, że po prostu wziął i strzelił. Yy, jak już mam docięty mój drążek, w końce drążków, drążka synchronizacyjnego muszę wbić teraz te plastiki i wspomagam się młotkiem bezodrzutowym. Ponieważ jestem po akustyce, to kiedyś któryś z kolegów robił yy, taki projekt, jeżeli chodzi o ortopedię i dźwięk, kiedy protezy wbija się w kości. Jak słychać tutaj, ten dźwięk, który dobijając tutaj, też się zmienia. Yy, jak już dojdzie do końca, to ten dźwięk zmienia się na taki bardziej głuchy. Yy, I chyba o to samo chodziło, jeżeli chodzi o ortopedię i wbijanie protez. Dobra, załóżmy ten drążek. Należy jeszcze dociąć same te zębatki. I je należy dociąć wedle instrukcji. Długość prowadnicy plus dziesięć milimetrów. Ale tak na dobrą sprawę one nie muszą być dłuższe niż końcówka tego. Więc ja zaznaczam sobie, że po prostu dotąd muszę je uciąć. I to samo z drugiej strony. To teraz do akcji jeszcze w międzyczasie wpadnie moje ostatnie ulubione, ulubione narzędzie. Są to nożyce od Wolfcrafta, które są na ostrze trapezowe. I teraz powiem Wam, jeżeli chodzi o cięcie właśnie tego, tutaj na końcu, zamiast używać tu jakichś brzeszczotów i nie wiadomo co jeszcze, yy, idzie to po prostu jak w masełko. Ideolo. Szybko i na temat. Naprawdę super rzecz do podcinania wielu plastikowych rzeczy. Nie wszystko tym przetniemy oczywiście, ale dużo idzie naprawdę fajnie i sprawnie. Dobra, to teraz w końcu załóżmy ten drążek. Może Wam nie pozasłaniam. Teraz tak, drążek wkładam z jednej strony, on ma tam taką sprężynkę, która go wypycha, więc z tamtej strony go wpycham. Tutaj nakładam potem na drugą stronę i zakładam zabezpieczenie. No i teraz temat jest już ogarnięty. Jak widać, mamy pełną synchronizację. Jedna i druga strona wysuwa się dokładnie w tym samym czasie, e, więc jest stabilizacja szuflady boczna. Szuflada generalnie nie będzie się skręcać w prowadnicach z tym właśnie ustrojstwem. Oczywiście yy, taki zestaw to dodatkowy koszt do szuflady i o ile się nie mylę, to taki zestaw synchronizujący stabilizacji bocznej do szuflady Merivobox kosztuje około stówki, yy, więc do i tak już nie taniej szuflady dokładamy i tak dodatkową stówkę, ale wydaje mi się, że przy takim zastosowaniu, szerokim korpusie, płytkiej szufladzie warto y, czasami troszeczkę dołożyć, ale żeby to miało działać y, konkretnie. Także ja Wam dziękuję za dzisiaj. Temat był, tak jak mówiłem, krótki, szybki. Film wyjdzie pewnie pff, z piętnaście minut, jak Wam to poskręcam, poskracam, więc też nie za krótki, bo widziałem, ile surówki już tam wyszło. Ale dziękuję, nie zapomnijcie o subskrypcji, o podzieleniu się w komentarzu, co o tym sądzicie, o takiej synchronizacji do szuflady. Eee, no i co? I zostawcie łapkę dla zasięgu. Dziękuję bardzo. Do następnego filmu. Cześć! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Hej, hej, hej. Dzień dobry, cześć i czołem. Kluski z rosołem. Hej, dzień dobry. <laughs>